W tym odcinku przetestujemy Scramjeta, czyli całkiem niedawno dodany pojazd odrzutowy do G T A Online.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you
Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym, tak jak powiedziałem na wstępie tego filmu, przetestujemy Scramjeta, czyli pojazd odrzutowy. Mm, Porównamy go na tle innych pojazdów odrzutowych w G T A Online, czyli takich pojazdów jak Batmobile albo Voltic Rocket. Scramjet to jeden z trzech samochodów odrzutowych w G T A Online, który jest częścią ostatniego D L C, czyli After Hours. Jest to jeden z najdroższych pojazdów w tej grze, ponieważ przed obniżką samochód ten kosztuje ponad cztery miliony sześćset tysięcy dolarów, a po obniżce prawie trzy miliony pięćset tysięcy dolarów. No jest to dość spora kasa i osobiście uważam, że Rockstar troszeczkę tutaj z tą wyceną odleciał. E, Poza odrzutowym dodatkowym silnikiem pojazd posiada również skok jak w Ruinerze dwa tysiące, e, co pozwala przeskoczyć, mm, jakieś przeszkody albo pozwala nam to zamienić Scramjeta w pseudoodrzutowiec. No bo ponieważ jak skoczymy, a następnie użyjemy tego dopalacza, no to samochód praktycznie lata, więc przydomek Jet w nazwie nie jest przypadkowy. Samochód jest klasyfikowany jako specjalny, więc może się jedynie przydać w wyścigach, gdzie właśnie Scramjeta się wykorzystuje, no ale wątpię, żeby ta przydatność była powodem do zakupienia tego pojazdu. Poza Scramjetem w G T A mamy dostępne jeszcze dwa pojazdy odrzutowe, a jest to Voltic Rocket oraz Vigilante, którego zwie się też Batmobilem i właśnie na tle tych samochodów będziemy w tym odcinku testować Scramjeta. A wszystkie te samochody, które wymieniłem, mają za cel wyciągnąć ponadprzeciętne prędkości, więc właśnie w tym odcinku zrobimy test prędkościowy, a pierwszym rywalem Scramjeta będzie Voltic Rocket.
And you forever I'll follow. You'll be my holy ground.
Tutaj Scramjet nie miał większego problemu, aby poradzić sobie z Voltikiem, ale zobaczmy, jak sprawy będą się miały z Batmobilem.
No i tutaj już Scramjet ma o wiele większe problemy. Okazuje się, że znacząco przegrywa z Batmobilem i zaważają tutaj dwie rzeczy, które mam nadzieję, że zauważyliście w tym teście. Pierwsza to prędkość. Okazuje się, że już na podstawowym silniku Batmobil jest o wiele szybszy od Scramjeta i już w tym aspekcie ma bardzo, ale to bardzo dużą przewagę. Dodatkowo Scramjet na dopalaczu ma nawet problem wyprzedzić Batmobila bez tego boosta. No i teraz też widzicie porównanie na ekranie. No więc minus w tym aspekcie dla Scramjeta jest naprawdę bardzo duży. Druga rzecz, która tutaj zaważyła, to częstotliwość tego boosta, bo jest on o wiele częstszy właśnie Vigilante i to jeszcze bardziej zwiększa przewagę w przypadku tego pojazdu. Właściwie są jedynie dwie rzeczy, w której Scramjet ma jakąś przewagę. Pierwsza to zryw na starcie z dopalaczem, który jest najlepszy ze wszystkich samochodów odrzutowych, ponieważ Vigilante jest za ciężki, aby szybko się na starcie pozbierać, a z kolei Voltic Rocket ma po prostu za słaby dopalacz. Druga rzecz to sterowność. Batmobil co prawda jest szybszy, no ale jego konstrukcja jest bardzo wydłużona, więc o wiele ciężej wchodzi się na przykład takim Batmobilem w zakręty, więc sterowność też jest na korzyść Scramjeta. A jeżeli chodzi o ten materiał, to już właściwie tyle. Jeżeli wam się podobał, to zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, a podoba wam się content, czujecie się tutaj dobrze, to zachęcam również do zostawienia subskrypcji tam na dole. No a my widzimy się w kolejnym odcinku, także do zobaczenia wszystkim, cześć!
In immortality, I can see you and me, free in immortality.